W danym filmiku chcę pokazać Wam, co kupiłem i sprzedałem do swojego portfela inwestycyjnego na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przed obejrzeniem danego filmika proszę o pozostawienie łapki w górę i o subskrypcję kanału. Obecna wartość mojego portfela inwestycyjnego to trzydzieści pięć tysięcy dolarów. W polskich złotówkach to no, razy cztery, bo zaraz obecna wartość dolara do złotówki no to jeden do czterech. Także w sumie tam w granicach stu czterdziestu tysięcy złotych. Nigdy sobie nie przeliczam na obecną wartość złotówki, bo nie ma żadnego sensu, bo teraz wycena polskiego złotego to trzy dziewięćdziesiąt sześć, a za pół roku może być cztery czterdzieści. Mnie to naprawdę nie interesuje, po prostu ja inwestuję na dłuższą metę, na dłuższy okres czasu. Także nie do końca patrzę na to. Możliwe nie mam racji, ale ta, ta, taki po prostu jestem. No i chcę pokazać Wam, co kupiłem i sprzedałem do portfela. Ogólnie no to mój, mój portfel za dzień dzisiejszy wzrósł o czterysta szesnaście dolarów. No ale mimo tego wzrostu za dzień dzisiejszy, no to poprzednie wszystkie te dni to portfel tylko robił to, co spadał. No i do piątego stycznia łącznie spadł o trzy procent, w ten czas jak indeks S and P pięćset spadł tylko o półtora procent. No i w sumie tak jak Wam mówiłem w poprzednim chyba filmiku, mój portfel za ten czas, od kiedy ja inwestuję, cały czas przegrywa różnym indeksom, temu S and P pięćset, tym bardziej tak samo indeksu Nasdaq. Także lepiej byłoby kupować po prostu E T F, tam Q Q Q na przykład na Nasdaq, albo jakiś E T F na indeks S and P pięćset i na tym można by było po prostu zyskać więcej, w sumie zarobić więcej. No ja idę tym dru-, dru-, drugą tą drogą cięższą, można tak powiedzieć, chyba mniej zyskowną, bo inwestuję w osobne spółki. No ale mam nadzieję po prostu, że uda mi się jednak coś tam więcej zarobić. Inwestuję w spółki, które po prostu za, za ostatni czas no po prostu nurkują strasznie. Na przykład w PayPal mam zainwestowane już sześć tysięcy dwieście złotych, a on od swojego szczytu spadł tam chyba o osiemdziesiąt procent, no bo chyba najwięcej to kosztowało dwieście osiemdziesiąt dolarów za jedną sztukę, a teraz jedna akcja jest warta sześćdziesiąt jeden. No i tak to można powiedzieć o innych spółkach, no bo tak samo tam na przykład największa, jedna z największych pozycji w portfelu to Alibaba, która też cały czas leci w dół. Jedna akcja teraz tam siedemdziesiąt trzy dolara, a ostatnie dwa trzy lata no to było tam sto pięćdziesiąt, dwieście i nawet w sumie więcej. Tak naprawdę te dwie pozy-, pozycje, które w portfelu na pierwszym miejscu, no to, to na nich najwięcej tracę i ogólnie no to znajduje się pod kreską zero na nich. No ale w dzisiejszym filmiku, filmiku chcę pokazać Wam, co kupiłem i sprzedałem w danym roku. Tutaj w zakładce Trades to można w sumie sobie zobaczyć. No i pokażę Wam, że piątego stycznia kupiłem jeszcze dwadzieścia akcji spółki Medical Property Trust, ticker M P W, w cenie trzy dolary sześćdziesiąt centów za jedną sztukę. Za ostatni czas Medical Property Trust spółka nie jest, nie ma dobrego samopoczucia, bo za ostatni rok akcje są w minusie aż o całe siedemdziesiąt trzy procent. No za ostatnie pięć lat możecie zobaczyć w ogóle osiemdziesiąt dolarów, osiemdziesiąt procent na stracie. Jeszcze dosłownie półtorej, dwa lata temu, no to akcja była warta w granicach dwudziestu, nawet więcej dolarów za jedną sztukę, teraz tylko trzy trzydzieści dziewięć. Zaczynałem otwierać pozycję w danej spółce, kiedy akcje były warte w granicach ośmiu dolarów za jedną sztukę. To już po takim mocnym tak naprawdę spadku od dwudziestu tam do ośmiu. No i gdzieś w ten czas sobie otwierałem pozycję. No w ten w jakiś tam nawet okres to było tak, że na danych akcjach byłem na plusie chyba o trzydzieści procent, no bo wtedy jedna akcja była warta tam więcej nawet jak dziesięć dolarów. No ale od tego czasu to spadło do pięciu, wtedy spółka powiedziała, że tnie swoje dywidendy, no bo wtedy wypłacała na jedną akcję kwartalnie chyba, jak dobrze pamiętam, dwadzieścia dziewięć centów, no w sumie faktycznie dwadzieścia dziewięć centa kwartalnie. Wtedy powiedziała, że tnie dywidendy prawie o dwa razy i zaczyna płacić tylko piętnaście centa, dlatego żeby te wszystkie środki, które idą na dywidendy, przeznaczyć na jednak ulepszenia bilansu swojej, swojej spółki. No i teraz nawet spółka znowu spadła do trzech trzydzieści dziewięć, znowu stopa dywidendy teraz wynosi, przez to, że cena spadła, znowu prawie siedemnaście procent. Kto wie, że dalej spółka nie powie, że znowu tnie kolejny raz dywidendy i stopa będzie o wiele mniejsza. Także nie ma w sumie patrzeć, nie, nie trzeba po prostu patrzeć na stopy dywidendy i inwestować tylko przez to, bo jak widzicie, przez to, że spółka spada, no to i dywidenda rośnie, tak? No ale może być taki czas, niejednokrotnie już tu było, i nawet z moimi spółkami, które są w portfelu, gdzie spółka po prostu w jakiś dzień, jakiś raport publikuje, że tnie dywidendy do zera, tak jak taka spółka Medifast, która naprawdę była świetna, są dywidendy były nawet bezpieczne do dnia dzisiejszego nawet, no ale powiedziała, że tnie, tnie dywidendy. No i w sumie Medical Property Trust tak samo może to powiedzieć, no ale za ogólnie za ostatni czas to akcje znowu spadły o trzydzieści dwa procent. Tu możecie zobaczyć, że tam do piątego stycznia, do momentu jak giełda się otworzyła, akcja była warta pięć dolarów za sztukę, no a potem nagle trzy czterdzieści, tam minus trzydzieści procent chyba było za jeden dzień, no i dzisiaj kolejny raz, no to akcja spadła cztery pięćdziesiąt procent. No przez to, że spółka, główny wynajemca danej spółki ma kłopoty, no i spółka powiedziała, że udziela jakby tej, tej spółce po prostu dodatkowo, dodatkowy kredyt, no i akcjonariusze odreagowali na to bardzo negatywnie i akcje poleciały po prostu na łeb. No i mimo tego to posiadałem jeszcze na Medical Property Trust akurat opcję z ceną strajku pięć dolarów za jedną sztukę i w sumie wszystko do dnia dzisiejszego, no tam do piątego w sumie stycznia było w porządku, bo akurat cena akcji była w granicach pięciu. Byłem na, można powiedzieć, no tam na zero, nawet na, wielk-, na niewielkim plusie na danej opcji. No ale teraz Wam pokażę taką naprawdę bardzo fajną rzecz, że Medical Property Trust, że przez to, że akcje spadły o trzydzieści z hakiem procent za ten czas, a tym bardziej, że strajk już jest tak naprawdę tuż, no bo nagrywam filmik w poniedziałek wieczorem, a strajk jest w piątek, tak naprawdę za cztery dni. No i jak widzicie, że opcja moja spadła o dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek cztery procent, także wszystko tak naprawdę straciłem, bo zainwestowałem czterdzieści osiem dolara, a obecna wartość to chyba tam dwadzieścia dziewięć centa tak naprawdę, także nie ma nawet sensu żadnego, sensu żadnego, żeby to sprzedać, no bo po prostu za prowizję zapłacę więcej. Możliwe, że do piątku akcje M P W jeszcze coś tam odbiją i może ta opcja cała będzie warta nie dwadzieścia dziewięć centa, a tam może i nawet dwa dolara w sumie, ale to i tak jest tak naprawdę wcale nic. Także nie jest to udana inwestycja, no ale kto wiedział, że tak w sumie to będzie. No i mimo tego, to akurat już jak zacząłem temat tej opcji, no to powiem Wam, że sprzedałem z portfela opcję, która, która wygaszała tak samo dosłownie chyba za dziewięć dni. To są była opcja na akcję, mam tutaj akurat sobie zapisane to wszystko, całą tą informację o w ogóle o portfelu i tak samo o tych opcjach. No i sprzedałem opcję na akcję PayPal z strajkiem tam siedemdziesiąt pięć dolarów za sztukę. Akurat już termin się zbliża, dziewiętnastego stycznia. No i zainwestowałem w opcję osiemdziesiąt dolarów. Dosłownie miesiąc po tym, jak kupiłem, dana pozycja była warta dwieście dolarów, także można było sprzedać i zarobić w ciągu miesiąca na danym opcjonie chyba sto, prawie pięćdziesiąt procent. No ale ja tego nie zrobiłem, bo oczekiwałem, że dalej będzie akcja rosnąć, także opcjon miałby zarobić jeszcze więcej. No ale niestety tak się nie stało i teraz musiałem sprzedać jed-, dane te, te pięć opcji w sumie po trzy dolara, a kupowałem ich po szesnaście. Także w sumie zainwestowałem osiemdziesiąt dolarów albo tam łącznie trzysta dwadzieścia trzy złote a sprzedałem i otrzymałem tylko jakieś sześćdziesiąt złotych. Także w sumie straciłem na danej inwestycji, jak możecie sobie tutaj zobaczyć, dwieście osiemdziesiąt trzy złote. To już jest po, po wliczeniu wszystkich kosztów i opłaty, które ja sobie tutaj poniosłem. Ale pamiętajcie jedną rzecz, że opcje nie, to nie są inwestycje, to są spekulacje i na nich można zarobić albo dużo, albo prawie wszystko stracić. No akurat w moim przypadku w danych tych dwóch opcjach, które tak naprawdę jedną zamknąłem, a druga nawet nie chcę zamykać, bo jest prawie na stuprocentnej stracie, no to jestem w tej drugiej, drugiej grupie osób, które tak naprawdę tracą na opcjach, także widzicie, że nie są to łatwy chleb tak, tak naprawdę. No ale posiadam jeszcze opcję na, tak, na większą kwotę tak naprawdę, ale z dłuższym terminem i na takie opcje jak A M D, spółkę Broadcom, tak samo PayPal i Alibaba. Zobaczymy w ogóle, coś z tego wyjdzie. Jeżeli stracę, no to tak naprawdę szkoda będzie, no bo to w granicach piętnastu do szesnastu tysięcy zainwestowane, w sumie nawet zaraz wam pokażę, no szesnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt pięć złotych łącznie zainwestowałem w opcję. Stracę, no to niestety no nie będę miał tych szesnastu tysięcy, no ale jednak czegoś może się nauczę i może i nigdy w życiu tak więcej nie będę robić. To będzie po prostu szkoleniem dla, dla mnie, ale mam nadzieję, że no przynajmniej w zero, ale wyjdę. W ogóle napiszcie mi w komentarzach, co myślicie o opcjach, czy warto w-, kupować ich, handlować nimi, no bo faktycznie można zarobić, no ale jak widzicie na moim przykładzie można i tak naprawdę wszystko stracić. Ogólnie ostatni czas to zamyślam się nad tym, myślę w ogóle o tym, żeby jakąś część wszystkich tych, tych środków, które przelewam na dane konto do Interactive Brokers, po prostu kupować E T F-y. No po prostu kupować E T F-y tam na indeks S and P pięćset, na indeks Nasdaq. Są europejskie E T F-y, które my możemy sobie kupować jako rezydenci Unii Europejskiej, tak, no bo nie możemy bezpośrednio kupować E T F ze Stanów Zjednoczonych, których jest wiele tak naprawdę. No ale w sumie takie, tak, tak, taką mam opcję, żeby po prostu inwestować jeszcze częściowo w E T F, żeby bardziej zdywersyfikować mój portfel, no i może wyjść w sumie w danych inwestycji jednak na plus. Mam nadzieję, że Wam filmik dzisiejszy się spodobał i czegoś się nauczyliście.